Panie prezydencie, pojawiła się taka informacja, że pracownicy łomżyńskiej budżetówki, tak samo nauczyciele, w następnym roku nie mają co liczyć na podwyżki. Jak pan to skomentuje?
Zgadza się, pojawia się tego typu informacja. W tym miejscu chciałem uspokoić wszystkie osoby pracujące w szkołach jako nauczyciele, tak, jak również osoby, które pracują w innych placówkach, w jednostkach miejskich. Wracając do nauczycieli, taka podwyżka zgodnie z rozporządzeniem ministra edukacji planowana jest na miesiąc wrzesień, tak, więc nauczyciele dostaną taką podwyżkę już we wrześniu i zarządzenie prezydenta w sprawie przyszłorocznego budżetu, pracami nad przyszłorocznym budżecie uwzględnia to, tak, więc w przyszłym roku nauczyciele otrzymają podwyżkę, tak samo jak już od miesiąca września. Natomiast pojawiły się również w przekazie medialnym informacje, jakoby pracownicy innych jednostek miejskich nie mogli liczyć na podwyżki w przyszłym roku. Pragnąłbym również uspokoić pracowników innych jednostek, że już w roku bieżącym zamierzamy przyjrzeć się wynagrodzeniu osób pracujących w naszych jednostkach i już być może w tym roku osoby pracujące otrzymają stosowne wynagrodzenie, czyli troszkę ewentualną podwyżkę. W komunikacie medialnym padł również przekaz, jakoby pracownicy MOSiR-u nie mieli zarabiać tyle samo, co w tym roku. Otóż chciałem też poinformować, że z miesiącem wrześniem grupa ratowników w szczególności, tak, otrzyma podwyżkę, wyższe wynagrodzenie, natomiast reszta pracowników też myślę, że może liczyć na ewentualne podwyżki.